Ech, przypomnij mi, czemu kumplujemy się z Nordlem.
Co masz na myśli?
To chodzące tarapaty! Targi nauki, kiosk z lemoniadą, przesłuchanie do hiszpańskiego.
W głębi duszy Nordel to dobry dzieciak i myślę, że dogadalibyście się, gdybyś dała mu szansę.
Nawet jeśli tak, to on prędzej czy później wszystko by ponordlował.
To kto jest gotowy na małe nordlowanie? Odpowiedź brzmi: wy dwie.
Co to jest?
Jest to zaproszenie na dzisiejsze przyjęcie w moim domu.
Uuu, tłoczone napisy! Czadowo!
Trochę na siłę.
Mamy całą kwaterę dla siebie. Ojciec ma spotkanie biznesowe?
O, to świetnie, bardzo dobrze. Wchodzimy w to.
Cóż, muszę wypolerować sztućce. Do zobaczenia!
A czemu to dobrze, że nie będzie tam jego taty?
Jest troszeczkę porywczy.
Okej, myślę, że złowieszczy śmiech mamy już za sobą. Dziękuję za przybycie do mego domu. Koszmarioneta, który wyświetla wasze najgorsze sny. Uchobra, czyli mistrz piorących mózgi dżingli. I La Cebola, która gada z cebulami. A ze mną, profesorem Wykrzyknikiem, waszym liderem, zniszczymy Chomiego i Gretę raz na zawsze! Bo tworzymy...
Dlaczego ten dwukropek jest poziomo?
Nie, to Doom. Widzisz, tam jest umlaut. Kolegium złych Doom. Brzmi bardziej hipstersko, coś jak szwedzkie meble.
Mnie się podoba, a nawet napisałem do tego dżingiel.
Zatkajcie lepiej uszy, bo zrobimy niezły szum. To Kolegium Złych Dum.
Chyba zapomniałem. <gasps> Tato, co ty tutaj robisz? W kalendarzu miałeś zapisane wyjście!
Ta, pierwotnie mieliśmy się spotkać w norze Uchobry.
Ale moją norę opanowały okobry, nie pytaj.
Więc spędzimy popołudnie tutaj.
Ale zaprosiłem przyjaciółki, nie chcę, żeby widziały, co robisz. A co właściwie robisz?
Spiskujemy przeciw światu.
La, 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 nic nie słyszałem! I zachowaj swe niecne plany tutaj. Przyszedłem tylko po podgrzewacz.
Na czym my to? Ach tak, jak w 5 krokach zniszczyć Chomiego i Gretę?
Chwila, zanim rozpocznie się kongres, chcę poruszyć ważką kwestię. Możemy zamówić szamkę, jestem głodny.
Ech, niech będzie. Referendum. Menu na wynos.
To nic. Może skończą, zanim Bailey i Greta tu...
Bailey i Greta, sir.
Tobor nas wpuścił. Dzięki, Tobor.
Nie ma sprawy.
Wysławiaj się przy damach, Tobor! Proszę, czujcie się jak u siebie.
Czuć się jak u siebie? Włączę klimatyzację i otworzę wszystkie drzwi.
Nie te drzwi! Pod absolutnie żadnym pozorem nie możecie czuć się jak u siebie w tym pokoju.
Okej. Dlaczego?
Bo jest właśnie malowany przez wstydliwych malarzy. Tobor, odprowadź gości do jadalni, a ja przygotuję przekąski.
Wydaje mi się, czy napina się jeszcze bardziej niż zwykle.
Dobrze, 3 głosy na pizzę i 1 na burgery.
A może ponownie przeliczymy głosy?
Jest nas tu czwórka, 3 liczenia wystarczą.
Zostawiam to w waszych rękach. Idę się odświeżyć.
Do łazienki!
To udało wam się coś znaleźć na dzisiejszym kiermaszu szkolnym?
O, no tak! Zobaczcie, to plakat Chomiego i Grety.
O!
System obrony przeciw superbohaterom aktywowany.
Daj mi to!
Hej!
Nic ci nie jest?
Co tu się stało?
Nic takiego. To tylko system przeciwsuperbohaterowy w moim domu. Wyczuwa absolutnie wszystko, co przypomina superbohaterów. Zamyka to w pudełku i wyrzuca w siną dal.
Dlaczego twój dom ma system przeciwsuperbohaterowy?
Był w zestawie z routerem internetowym, ale nie martw się, twój plakat na pewno się znajdzie.